Hi guys, witam Was w drugim badmintonowym vlogu w Polsce. Bardzo dziękuję, zacznę od tego, że bardzo dziękuję Adamowi Szarcowi, który udostępnił mi kamerkę. Zacznę od tego, że nazywam się Joanna Podedworny, mam 17 lat, trenuję w Centralnym Ośrodku w Warszawie, mieszkam tutaj od ponad 2,5 roku. Dla tych, co tutaj mnie widzą <laughs> pierwszy raz, mam na koncie dwa medale Mistrzostw Europy. W 2019 U17 brązowy i rok temu w 2021 srebrny medal U17. Chciałabym tutaj pokazać cały mój powrót po kontuzji, ponieważ w połowie maja zdiagnozowali mi złamanie zmęczeniowe kości piszczelowej prawej. Miałam przerwę 6 tygodni, praktycznie byłam wyłączona z wszystkiego, robiłam tylko basen i siłownię, ale tylko na górę plus korekcję. I właśnie tydzień temu, no półtora tygodnia temu dopuścili mnie do treningów, zaczęłam trenować, weszłam na kort. Chciałabym tutaj pokazać cały powrót po kontuzji, przygotowanie do Mistrzostw Europy Juniorów, które są w połowie sierpnia. Jeśli by mi się udało pojechać, jeśli bym się zdążyła przygotować, to po prostu gdzieś tam na mistrzostwach będę pokazywać, jak to wszystko wygląda jakby od wewnątrz, od strony zawodnika. Chciałabym też opowiedzieć trochę o sobie. Może zacznijmy od początku. Ja dalej jestem zawodniczką UKS Unia Bieruń. Mam rodzinę w Bieruniu, stamtąd pochodzę. W wieku 14 lat, po zdobyciu medalu na Mistrzostwach Europy U17, zdecydowaliśmy z rodzicami podjąć bardzo ciężką decyzję dla mnie i też dla nich, ponieważ przeprowadziłam się do Warszawy. Po jakoś roku przebywania w ośrodku i trenowania w OSSM-ie powołali mnie do kadry narodowej elity, z czego no, naprawdę bardzo się cieszyłam, ponieważ miałam możliwość jeżdżenia na turnieje tak naprawdę z całą jednostką kadry narodowej, co tak naprawdę myślę, że dla jakiegoś młodego zawodnika to jest naprawdę marzenie, żeby być w kadrze narodowej elity. No i tyle. Zapraszam do oglądania. Chłodzę sobie właśnie nogę. Oczywiście profilaktycznie. Nic się nie dzieje na razie, żadne bóle mi na razie nie wróciły. I proszę, tam jest najlepsza firma. Tylko Yonex Polska, dlatego polecam.
Generalnie to wstydzę się nagrywać przy ludziach, dlatego to będzie bardzo duży i odważny krok, ponieważ no nie czuję się po prostu komfortowo idąc z kamerą przed twarzą <laughs> i opowiadając coś. Dlatego tak. Dzień dobry, witam ponownie i chciałabym przedstawić jedną z uczestniczek <laughs> właśnie tych vlogów, z którą mieszkam. I oto jest, proszę, Zuzia i ona jest podwójną mistrzyni Polski, generalnie jest super i proszę, powiedz coś od siebie.
Dzień dobry wszystkim, <laughs> witam Was na kanale Asi. Oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania jej vlogów. Asia jest wspaniałą osóbką, wspaniałą zawodniczką i na pewno te vlogi będą bardzo miłe do oglądania. <laughs>
To się wytnie. Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. <laughs> Proszę, tutaj mamy Gabrysię Skórkowską, dzień dobry.
Dzień dobry.
O, i to właśnie idziemy do najszybszej furki, która wozi nas na trening codziennie. O, to jest Punciak. Punciak jest super, najlepszy. Tak, Zuzia?
Oczywiście.
Tak, właśnie.
Oj, nasze widelce.
I nasze widelce za 3. Ziko. Jest i nasze piękne lawo.
I to tyle.
To tyle. Jak na to, że nie trenowałam 6 tygodni praktycznie, to jest, no są ciężary i na siłowni, i na korcie, więc no minęło dopiero 1,5 tygodnia, ale mam dość. Tworzę kanał.
Dobry pomysł.
Powiedzieć, że fun fact jest taki, że trenuje tu z nami Iga Świątek.
Ja.
No, w sensie, jeśli nie jeździ na turnieje. No i trenuje tutaj my, czyli paletkarze, no i Iga Świątek. No, także... Generalnie Zuzia jest odklejeńcem i po prostu będzie gościem honorowym na tych filmach tylko dlatego, że z nią mieszkam i jest moim przydupasem. Cześć wszystkim, mamy dzisiaj czwartek i zaraz zbieramy się na siłownię i no strasznie nie mamy ochoty tam <laughs> iść. Jak tam Zuzia się wypowiesz na temat siłowni czwartkowej?
Czwartkowa siłownia jest przerażająca.
No jest ciężka, tak w kij. Ale zobaczycie urywki z tego, więc...
Tak.
Ale no nie polecamy tej siłowni, jakby nie róbcie tego, przepraszam trenerze, ale nie.
Nie róbcie tego w domu.
Nie róbcie tego w domu.
Cześć wszystkim, właśnie przejęłam kamerę Asi. Idziemy sobie na siłownię. Asiu, z innej perspektywy troszeczkę się nagram.
Bardzo się cieszę,
O, cześć Gabi.
że jedziemy na siłownię. Jestem przeszczęśliwa, że dzisiaj będzie wspaniały przysiad, zarzut i podciąganie.
I zaraz zrobimy wejście, wjazd na siłownię. Profesjonalny kamerzysta.
Zostaniesz moim operatorem kamery.
Święta. O, piona z trenerem. O, nie nagrało się, jeszcze raz.
O! Jeszcze raz, proszę bardzo.
What is the purpose of tonight, my baby? Is my fortune the main act? I need to feel where you at, my baby.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring.
Opa! Dawaj! Trzymaj ją, trzymaj ją tam.
No, nie było najgorzej, aczkolwiek było, no ciężko było strasznie. Ale jest progres, ponieważ tydzień temu w czwartek popłakałam się 3 razy na tej siłowni, a dzisiaj ani razu, więc mamy to. Jeszcze dzisiaj tylko hala. No, tak. Jak się czujesz, Zuzia?
Tak. W sumie w porządku. Tydzień temu było gorzej. Wiadomo, że nie było lekko, ale było spoko.
No.
Krótka przerwa między ćwiczeniami. Asiu, jak oceniasz swój jeden z cięższych treningów po kontuzji?
Pierwszy raz od 8 tygodni zrobiłam coś więcej na korcie. Już biegałam w sumie po połowie. Więc no jest trochę wolniej, ale czuję się dobrze, więc...
Leżę! Chce trener coś powiedzieć do kamery?
A co mam powiedzieć?
Co trener chce? To będzie...
Piękny dzień dzisiaj jest, Zuzia, piękny. Wspaniały, piękny dzień.
Hi, możesz się pokazać. <laughs> Mamy piątek i no ja mam dzisiaj lekkie <laughs> ciężary po całym tygodniu.
Dzień dobry wszystkim.
Ale pozytywnie się nastawiamy. Dzisiaj ja na szczęście mam tylko korekcję, w sensie ona nie jest taka prosta. Korekcję i potem godzinę hali. I potem jadę do domu, więc pewnie pójdę spać czy coś. A Zuzia niestety ma dzisiaj drugi trening. No ciężki, bo macie to bieganie.
Tak.
No więc bardzo jej współczujmy. Postawmy dla niej świeczkę. I no, i zaraz wyjeżdżamy na halę. Hello! Właśnie zakończyłam kolejny tydzień powrotu po kontuzji. Wczoraj, tak jak już wspominałam, zrobiłam pierwszy cięższy trening od jakiegoś czasu na korcie i czuję się dobrze. Wszystko idzie w dobrą stronę, mam nadzieję. Oczywiście step by step, nie można nic na siłę, na szybko, tylko delikatnie wchodzić w trening. I widzimy się w poniedziałek rano na siłowni. Pa!
Z jednej, a z drugiej, kurwa.
Czekaj, ja sobie gacie poprawię. Łatwiej było ściągnąć. Jak będziesz w połowie gat. Jak będziesz w połowie.
No może niby nie widzimy tego, nie? Ja tego nie wstawię, kurwa, nie ma szans. Nie ma szans.
Witam Was ponownie. Jest wtorek. Niestety wczoraj w poniedziałek nic nie nagrywałam. I'm sorry, to był ciężki dzień do nagrywek. Ten vlog dobiega końca. Jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu, z całego serca Ci dziękuję. Jestem mega, mega wdzięczna. I też nie zapomnij <laughs> kliknąć na dole czerwonego przycisku z dzwoneczkiem, żeby być wszystkim na bieżąco. No to co? Dziękuję jeszcze raz, że jesteście, że to oglądaliście i widzimy się pewnie w kolejnym vlogu. Pa!